Hej, witam wszystkich widzów na kanale. Dzisiaj porządna robota, cztery rozruszniki do zrecyklingowania, to znaczy wydostaniemy sobie z nich miedź, mosiądz w szczotkach, aluminium odlew i stal. Chciałbym polecić z początku kolegę Czaja, do którego chcę wysłać właśnie wirniki z tych rozruszników. Cztery sztuki mam. No i od razu sobie to wszystko zważymy. Polecam kolegę Czaja, link będzie w opisie. No i zważymy sobie te rozruszniczyska, ile to w całości nam waży wszystko. Nie wiem, czy się to tu zmieści. Mam nadzieję, że tak. No, rozruszniki ważą nam dwanaście kilogramów, wszystkie cztery. Dobre widać, dobre widać. dwanaście kilogramów. Wszystkie cztery rozruszniczyska. No i jeden rozrusznik to jest wyzwanie. Ale cztery rozruszniki to jest mega wyzwanie. Nie będę wam pokazywał, jak się to rozkręca, no bo wszystko muszę tu porozkręcać, te śruby. Jak będzie porozkręcane, to będziemy sobie rozbierać odlewy. Wyciągniemy sobie z tego wirnik, o ile pójdzie jakieś wirniki właśnie. Tutaj te cewki, u nas się to nazywa solenoid, inaczej jest to elektromagnes. Te wszystkie cztery cewki elektromagnesowe sobie rozplujemy, w tym jest też miedź. Tutaj też jest miedź w tym śrubie, tu jest odlew aluminium. Wszystko to sobie rozmontujemy, o ile to pójdzie jako tako. No i wy, wy zobaczycie na końcu, ile to wszystko waży, te poszczególne kolorowe metale. Na skupach e, skupują też rozruszniki w całości. No ale nie wiem, jaka jest teraz cena, możecie podać w komentarzu, ile jest cena za kilogram rozrusznika. No i co? Ja idę sobie to rozkręcać, to teraz pauzunia. Tak, porozkręcane, chyba piętnaście minut roboty. No i co? Idziemy teraz sobie to troszeczkę oddzielać, zabawiać się z tym. Są te właśnie te solenoidy, co mówiłem. Te będę rozbierał. Dzisiaj sobie to szlifierem, pod szlifierę wszystko pójdzie, te cztery kawałki. To jest wszystko miejsce, śruby tutaj na końcu. No i w tym pośrodku jest cewka, w każdym z tych jest cewka. Więc damy to sobie bokiem tutaj. No i teraz co? Teraz, o kurwa. Teraz tu są jeszcze szczotki, widzicie tulejkę jakąś mosiężną. No i co? Wirnik. Wylatuje jeden wirnik. Tutaj stal.
Nawet w rękach chyba dam radę. Magnesy się rozsypały, no trudno. Wszystko to pójdzie do posortowania. Tutaj jest już prawie czyste aluminium. Tutaj jeszcze tulejka brązowa. No i wszystko to po, po prostu trzeba jakoś posortować, nie? To jeszcze trzymacze jakieś ciekawe. No. Zobaczymy. Chyba to wszystko pójdzie se w spokoju tak rozebrać. Próbujemy młotek zabrać. Trochę pomłotkujemy to. O, puściło. To są wszystko szczotkotrzymacze. Z tego to trzeba jeszcze się z tym muszę pobawić trochę. No i widzicie, kolejny aluminium. Szczotkotrzymacze to sobie chyba kiedyś później rozbiorę. Widzicie, kolejny rozrusznik, kolejny e, wirnik. Też po środku nic nie ma. To są akurat magnesy, to wszystko do stali idzie. Rozruszniki, jak mówiłem do kolegi, e, wirniki do kolegi Czaja pójdą. Kolego, odezwij się, jeżeli patrzysz. To tutaj jest stal. Tutaj te kółka. U nas się to nazywa planetarna ta. Planetarne, pa, planetarne kółko. <coughs> No to to chyba z plastikiem dostali w pierdolę, bo oni tam nie patrzą na skupach, ich to jakoś nie interesuje. Tutaj jakiś, jakiś magnes. Tutaj kolejna sprawa. Jak mówiłem, planetarna ta przekładnia. To jakieś uszczelki. No, rękami to kurde trochę głupio idzie, ale wszystko jest już jako tako rozkręcone, nie? Tak, uszczelka. No i co? Stal do stali. Wszystko to po prostu trzeba jakoś posortować, nie wiem, czy to... Ach, wyleciało. Kolejny odlew. Tutaj co? Ja to do stali wpierdalam, ten plastik nie, nie przeszkadza. Im na skupie. Tu kolejne. Kolejna stal z magnesami. Magnesy się przydadzą na przykład na półkę, na jakieś tam... Eh, na jakieś te e, śrubokręty albo co.
Wychodzi, wychodzi. Tak, wyszło. Kolejny odlew aluminiowy. Tutaj stal z plastikiem, nie szkodzi nikomu na skupie. Tak, jeszcze tutaj te szczotkotrzymacze wydostać. No to tu jest akurat stal. Myślę, że ten tulejkę nie pójdzie jako takowy wyciągnąć, no nie wiem, chyba to zostawię. A to wygląda, że to jest stalowe całe, tak więc do stali. Tutaj też jest sprężynka do stali. Szczotko trzymacze sobie zostawię. To mam dwa. Oh, tutaj co to tu jest? Na pewno patrzycie i ciekawi was, co to jest. Ach. Tutaj to jest miedziane. Wszystko całe to jest miedziane. Tutaj plastik. To tu jest wszystko gruba miedź, tylko jakoś to muszę jeszcze sobie wydołować. Zobaczę, kurde, jak to wyciągnę. Tak. Ech. Powiem wam, będzie grubo chyba. No. Tak. To jest wszystko stalowe. Widzicie, jakie to jest skruszone. Stal. Wirnik do kolegi Czaja. Pójdzie. Mam nadzieję, że odbierze. Wirniki. Kolejne te. No i kolejna stal. Szczotkotrzymaczy. Tu jest, kurde, co to jest za gałgana. Idzie wyciągnąć czy nie? Ale tak, wylatuje. Wylatuje coś tam. Tutaj co z tym? No dostali. Tak, stal, trzy szczotkotrzymacze mamy. I jeszcze tutaj musimy... O, odleciało. Cztery szczotkotrzymacze. Tak, tutaj jest jakieś coś, kurde. Ech. Jak wydostać tego gnoja? Ech. To jest chyba jakaś zawleczka pod tym.
Ech, jak wyciągnę tego wirnika, to się znowu włączy. No tak, była tam zawleczka schowana. Więc teraz to sobie rozstukam, a nie pójdzie to wyciągnąć. No co jest? Nie, nie pójdziesz na live, czy co? No, wirnik uparty jak nie wiem co. Aha, to jest zawleczka, dobra. Mhm. No trudno, teraz już je rozkiełbasiłem szczypcami. Nie chcę puścić. Normalnie wirnik nie chce poddać. Coś tam kurwa wciąż trzymie w tym. Nie wyciągnę jeszcze raz. Postukałem, popukałem i wylazło. Czy to czwarty wirnik? Kto to znowu dostali? Mamy cztery wirniki, które chcę wysłać do kolegi Czaja. To sobie zostawiam bokiem. Tutaj mamy jeszcze stal. Tutaj szczotkotrzymacze. To kiedyś indziej sobie będę bawił z tym, bo to jest troszeczkę mosiądzu, troszeczkę tego. Miedzi ze szczotek. No szczotki sobie chyba zostawię. Dzisiaj mosiądz chyba nie będziemy sobie dołować. Ale bałaganu. Teraz będziemy sobie dołować czyste aluminium. Muszę wszystkie te tulejki po prostu sobie tutaj powyrywać z tego, no bo tu są takie mosiężne, czy brązowe też. No nic, jak będzie powyciągane te tulejki, to się znowu włączę. Tak. Tulejki wydostanięte z tego kawałka tutaj musiałem odciąć z pośrodka, z tej drugiej strony, by wybić oto tutaj tą. To jest, myślę, że to brąz, ale będę to kategoryzował jako brąz. Te trzy tulejki to są tutaj z tych trzech. Te jedna była stalowa, więc do stali. Jezus, Kurde. To już jest czyste aluminium wszystko. Tutaj na tej gromadzie. To jest stal. No i teraz idziemy walczyć tutaj z tymi solenoidami. W pośrodku jest cewka i elektromagnes. Ja idę to sobie rozcinać tak, tak i tam w pośrodku jest cewka. Jak już to będzie rozcięte i wydołowane wszystkie te i te miedziane śruby i te złączniki, to tu też sobie muszę jeszcze wyczyścić. To się znowu włączy i wy zobaczycie już czysty, czystą tą robotę, już to będzie wszystko powyciągane. Jeżeli co, możecie sobie załączyć w karcie informacje. Właśnie tam jest, jak się rozbiera ten solenoid. Właśnie by miało się wam pojawić takie i teraz w tym filmie i tam jest solenoid, jak się rozbiera, to po prostu na połowę się przecina i wyciąga się taka cewka. No to pauza. Idziemy rozbierać solenoidy. Tak! Mamy solenoidy roz, rozłuskane, oto tak. To jest z tej góry właśnie, co widzieliście, miedź już już się sypie. To tu niestety nie był miedziany, ale jest to stalowe. No. Pociąłem trochę, no i kolor nie miedziany, więc dostali to. Zapomniałem ile, ile jeszcze kółka było. No było pełne. No i tyle było z tych czterech elektromagnesów, bo w takich pytaniach czasami stajecie, stawiacie, ciekawe. No i co? No i to dostali, wszystko wiadomo. Te oto kawałki z tych solenoidów idą. No i tutaj już jest czysta miedziocha. Idziemy, kurde, to obierać, nie? Se tak powolutku, no. Wiecie, jakie to jest, taka robota, taka, kurde, chirurgiczna bardziej, nie? No, jak już macie takie rozcięte te solenoidy, to już macie prawie wygrane. Tylko to po, po prostu wstawiacie i od po prostu od tą miedź tej cewki wy wypierdzielacie. A odwijacie jak szaleni. No nie wiem, czy to tu będę wszystko pokazywał. Jak będzie chyba gotowe, odwinięte z tego wszystkiego, z tych cewek, to się znowu włączy. No bo jest tego mnóstwo, nie? Widzicie sami, miedziocha jak marzenie. Grube druciki, więc jak będzie to wszystko powyciągane z tych cewek, ta miedź, to się znowu włączy.
No nie mogę się powstrzymać. Muszę wam pokazać te kolory jeszcze raz. No bo to są kolory jak marzenie, nie? Nie chcę się zaostrzyć. Tak jak zawsze tak bywa, nie? No co jest? No. Jak na potworę nie zaostrzy się. <laughs> Miedziocha jak marzenie. Widzicie sami, to jest tylko z tych solenoidów. No, kontynuujemy <laughs> demontaż. Pauzunia. I jeszcze ku tej demontaży to po prostu idzie tak normalnie odgąd. Widzicie to sami? No i to samo wam wychodzi tutaj te grube śruby miedziane. To są jakieś te, kurde, nie wiem co to jest, ale jest to miedź. Miedź jak marzenie, proszę bardzo. Tutaj jest jeszcze taki przełącznik z tego miedziany, więc warto to odzyskać. Widzicie, że to jest poszarpane, ale jest to miedziane. Więc to jest gruba miedź. To tu jeszcze sobie muszę oddzielić, bo to jest taka taka mała pierdółka. A, już jest dzielone. Tak. To to jeszcze nie śmiecie zapomnieć o tym, oczywiście. Muszę wam przypomnieć, więc kontynuacja z dalszymi cewkami. Ja musiałem sobie wiaderko zmienić, bo się nie mieści w tym małym powaryła. To jest stal, to jest miedź, to jest aluminium. Kontynuujemy właśnie z wyciąganiem tej miedziochy z tych rozruszników. Ja sobie to zawsze troszeczkę wycinam, nie? Ale to szybciej szło. Więc popatrzcie, jaka elegancka robota. Sypie się miedziocha. Radość patrzeć. Więc jest to praca, było to wyzwanie bardzo duże, no. Ja jeszcze nigdy nie miałem cztery rozruszniki za jednym ciosem. Są to rozruszniki podarowane od kolegi Fabiego. Więc dziękuję Ci za ten towarek. No i właśnie tak. Tutaj tym stylem jeszcze te śrubki sobie musicie. Śrubki miedziane, widzicie sami. To jest też gruba miedź. I oczywiście zobaczycie, jak się to wszystko Po prostu jak się to wszystko, co i ile tego w czym było. No ja kontynuuję tą cewkę rozbiera-, rozbierania. No i za chwilę będzie podliczanie, ważenie. No i wszystko co dobre szybko się kończy, więc tyle miedziuchy tych solenoidów. A kurde, tutaj jeszcze zapomniałem jedną miedź oddzielić, a już chciałem kurde skakać na wagę z miedzią. O, to jeszcze niekompletne. No idź. Tak. Stal, cyk. Wszystko co dobre szybko się kończy. To jest stal. O, to chyba z tym kibelkiem wpieprzę w całości. Tu jest miedziucha, oto tutaj z tymi śrubeczkami. Z tych właśnie końcówek. Nie wiem, jak się nazywa. Ech, tutaj są wirniki cztery, które chcę wysłać do Czai. Czajo, odezwij się. A dla ciebie wirniki, zrobimy paczkę. Oczywiście paczkę ja zapłacę. No i aluminium. Aluminium. Idziemy teraz co? Idziemy teraz na wagę. Zważyć to wszystko, ile żeśmy otrzymali za to kasiury. Tak, tutaj jeszcze są te tulejki mosiężne, brązowe. Tak, a tutaj. No i mamy wszystko posortowane. Tutaj jest miedź tych cewek, tutaj jest tych śrubek. Te śrubki są miedziane. Aluminium odlew, mosiądz i wirniki i stal. Więc zaczynamy ważeniem stali. Stali sześć przecinek sześć kilogramów. Po złotówie dajmy temu jest sześć złotych sześćdziesiąt za stal. Dodajemy. I teraz na wagę idzie aluminium odlew. Jest tego sporo całkiem. I odlewy mamy chyba po osiem złotych za kilogram, więc piętnaście złotych za odlewy aluminiowe. Dodajemy.
Troszeczkę mosiądzu z tulejek. Chyba po dwadzieścia osiem za kilogram. Mamy pięćdziesiąt sześć groszy za tulejki, dwadzieścia gramów. Dodajemy. No i co? Na koniec najważniejsze. Miedziocha. Miedziocha. Tak. pięćset pięćdziesiąt gramów tylko z tych cewek. No i plus jeszcze te miedziane śrubki tutaj dodamy. I policzymy jako miedź mix. sześćset dziewięćdziesiąt pięć gramów tego było. No całkiem sporo, jak z tych solenoidów tylko. I po trzydzieści osiem złotych za kilogram. Za miedziochę otrzymamy dwadzieścia sześć złotych. I razem wychodzi czterdzieści dziewięć złotych za właśnie te wszystkie rozebrane cztery rozruszniki. Oczywiście, oczywiście jeszcze zapomniałem zważyć wirniki kolegowi, ile tak plus minus się może spodziewać miedzi z tego. Zazwyczaj wychodzi dwadzieścia procent, aż dwadzieścia pięć procent, dwadzieścia cztery kilogramy, więc może być pół kilograma miedzi z tych wirników, które będę wysyłał do, te, do kolegi Czaja. Jeszcze taka niespodzianka na koniec zza kulis, bo chyba trzy razy to ważyłem, by to wyliczyło dobrą cenę. Nie, nie wiem, czy kurde zasilanie musiałem do tej wagi podłączyć, bo zawsze głupio to liczyło, nie? Wciąż tam kurde coś nie pasowało. No teraz pasuje, więc o ile się podobała taka rozbiórka tego wszystkiego, popatrzcie na tą miedziochę. To wstawcie jakoś tam łapę, skomentujcie, no bo te komentarze naprawdę są świetne od was. Jest ich mnóstwo. Mam co robić, mam komu odpisywać. Nuda nie jest, więc o ile się podoba, sub, łapa i skomentuj ten odcinek. No to po, po rozrusznikach. Tylko cztery wirniki pozostały dla kolegi Czai. Kolego odezwij się. No i co? Miłego dnia wszystkim i do zobaczenia. Pa, pa.